Tutaj zadzwonimy do kolegi. Ciekawe, czy odbierze. Mamy niedzielę. Będzie w domu. Może w kościele gdzieś wyjechany. Na zielono z dzioba. Taki zielony ten dziobek ma. Tu zielone ma. Halo?
No, słucham.
Dzień dobry. Ja dzwonię, bo pana młody weszedł prawdopodobnie, bo jest pana spinką. To jest oddział Orzesze, tak?
Tak.
No, tu młody do mnie. Moje z oblotu weszły właśnie i patrzę, że jeden sobie z spineczką biega zieloną i
No, słyszę po głosie, to pan Czaskali.
Tak. Dokładnie.
To się jednak nie da poznać.
Znaczy nie da nie poznać, co?
Przez te media. W każdym razie, no...
To jest młódek, podam panu numer 32 36. Niebieski, taki mręgusek. Może samiczka. No i weszedł sobie dzisiaj. 3, 6, 7, 3 zrzucone. Także, bo widzę, że z moimi wszedł, nie?
<clears throat> Myślę teraz, jakby go odebrać, no ale tak kiedyś przejeżdżałem, to widać te pana gołębniki z ulicy.
No.
O, Jakby mi pan na adres wysłał SMS-em, to ja może dzisiaj albo jutro podjadę sobie po niego, co?
Dobra.
Bo się dzwonimy po prostu w międzyczasie, jakbym wyjeżdżał, żeby wcześniej ustalić jakiś, no, to ja panu tam jak sprawie.
Dokładnie.
Akurat pana nie było. Strasznie mi się gubią te. Akurat mam gołębnik pod lasem.